Jak jest ten, już jest długo na tym lodzie, to jest już tak to będzie na twardy lód, nie pójdzie dalej.
Jest. No.
Chociaż kruchy jest już, nie?
Mhm.
Bo to słońce tak, żeby Pan Bóg dał, bo to biedne. Ciekawe, ile to siedzi na tym lodzie.
Już wpadł do wody, nie? Ja już myślałam, że się utopi, jednak wyszedł, nie?
Ciekawe, no. Ile on ten... Ile on siedzi już tam biedny.
Jakoś płynął, ale to coraz grubszy będzie ten.
Coraz gorzej będzie tam.
By musieli brzegiem. Ja się dziwię, że oni z przystani nie, nie próbują, bo to dużo bliżej, nie?
No. Ale tam jest zakluczone. Tak, tak.
Zakluczone tam jest?
Tam jest zakluczone. Jak tak, to ciągle jest ktoś. Jak dziś pech, nikogo tam nie ma.
No, no.
Nie pójdzie.
Taka pogoda normalnie.
To znaczy, by musieli jechać tu brzegiem i dopiero tam spróbować.
No.
Ale im dalej będzie na jezioro, tym grubszy lód będzie. To nie jest takie proste. Proste.
No nie.
O Jezu, a to biedaczyna siedzi. I także go zauważyliście. To znaczy ode mnie z okna widać, ale tak się nie wpatrywałam, nie?
No, no.
Myślałam, że to jakiś... Bo on tak w bezruchu.